Tutaj na tapecie kolejna maszynka, jest to Fazerek FZ6, tak, czyli Yamaszka. I co tu robimy? Taka mała zapowiedź. Przede wszystkim to on przyjechał na zrobienie główki ramy, bo ma takie luzy, że tego już nie trzeba sprawdzać, że jest wywalona. Następnie ten motocykl ma problem z obrotami i tu już rozmawiałem z właścicielem, że albo te przepustnice są tak rozkalibrowane, że on ma ten problem z obrotami, albo jest tu uszkodzony pewien czujnik, który odpowiada za rozruch tego motocykla również, bo ogólnie tak, odpalałem ten motocykl, nie ma ssania w ogóle. Nie ma ssania, nie ma nic. Tu powinno być ssanie w tym motocyklu, a ssanie w tych przepustnicach odbywa się na zasadzie jakby termostatu z trzpieniem, czyli jest sterowany cieczą, tak? Nie elektronicznie, tylko sterowany cieczą. I jak się motocykl rozgrzewa, to on powiedzmy się chowa, tak? To jest taki ala termostat, tylko że ma trzpień na sobie, chowa się i te obroty po rozgrzaniu spadają mu i są nominalne. Obecnie motocykl się zachowuje tak, jakby to było całkowicie w pozycji schowanej, powiedzmy, czyli podwieszony, czyli jakby motocykl był rozgrzany. I jeżeli jest to uszkodzone, no to już informowałem właściciela, że raczej tutaj będziemy szukać drugich przepustnic, ze względu na to, że ten element sam jest bardzo ciężko kupić. A przypuszczam, jak się da kupić Waso, to jest kosmicznie drogi. Nie sprawdzałem jeszcze, ale przypuszczam, że jest kosmicznie drogi. Jeżeli okaże się, że ten element jest sprawny, to przepustnice są tak rozkalibrowane, ale co by się nie zadziało, to robimy tu pełną obsługę przepustnic, czyli ustawienia klap, ustawienia czujników, testowanie wtrysków na stole, sprawdzanie układu paliwowego, czyli ciśnienie, pompę paliwa, sprawdzimy kosz, wszystko to będzie robione przy tym zabiegu. Dodatkowo tu jeszcze z właścicielem ustaliłem, bo w sumie sam nie wiedział, czy chce, czy nie chce, ale finalnie podjął decyzję, że jeszcze otwieramy silnik, czyli sprawdzamy luzy zaworowe, sprawdzamy rozrząd ze ślizgami, wszystko jak żyje i ewentualnie tam przy tej okazji jeszcze świece i jakieś takie sprawy ogarniemy. Plus oczywiście jeszcze wymiana płynu chłodniczego, bo tu żeby zrobić serwis zaworów, to sobie zrzucę chłodnicę, będzie dużo łatwiej i prościej. Także a i jeszcze tutaj, ale to tak mi się wydaje, muszę do kajetu spojrzeć, chyba jeszcze podstawowy przegląd układu hamulcowego muszę zrobić. Coś tak mi kojarzy się, że tak właściciel mówił. Także no to jest taka mała zapowiedź, będzie troszeczkę pracy tutaj, no i zobaczymy, co tu wyjdzie co tu wyjdzie z tymi przepustnicami, że ten motocykl tak chodzi i nie ma też ssania w ogóle. No i co? W późniejszym czasie myślę, że wrzucę jakiś materiał z prac nad tym motocyklem, także do potem, hej!